Dzień dobry, witajcie. No i Krupówki zrobiły się w końcu białe, zupełnie białe. Spadło kilka centymetrów śniegu. Oczywiście teraz ten śnieg został już ubity przez ludzi, trochę ślisko. Natomiast no, w Zakopanem mamy zatory na drogach, bo w wielu miejscach jest bardzo, bardzo ślisko. E, I e, wiele samochodów utknęło w dużych, w dużych korkach. No ale ci, którzy akurat nie jedzą teraz, nie jeżdżą teraz w tych miejscach, no to cieszą się, bo wraca zima i ta zima utrzyma się z nami przez długi, długi czas. I śniegu będzie dosypywać. No już teraz widzicie, że odrobinkę znowu zaczęło sypać. No już taki świąteczny nastrój można powiedzieć na deptaku, chociaż tych świąt cztery, cztery jeszcze tygodnie z okładem. W Tatrach wysoko, no to już oczywiście zima totalna, bo tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów śniegu, no i jeszcze przysypie w weekend kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt centymetrów białego puchu, a i w Zakopanem spadnie go więcej, bo co najważniejsze, temperatura nie będzie przez całą dobę wzrastać powyżej zera, także ten śnieg nie będzie topnieć, on się będzie utrzymywać, będzie go przybywać. No i piękne Krupówki, jak widzicie, już całkiem sporo turystów na Zakopiance, też korki trochę spowodowane liczbą samochodów dużą, a z drugiej strony właśnie śliską nawierzchnią. No i sypie nam tu coraz mocniej, popatrzcie się, jak zaczęło znowu padać. I tak będzie w najbliższych dniach i powiem tak, że w takich dłuższych prognozach nie widać tego, żeby coś w tej pogodzie miało się zmienić, żeby jakiś halny przyszedł, ale z halnym to nigdy nic nie wiadomo, on się czasem nagle, prawie nagle pojawia. A na razie życzę spokojnego weekendu i spokojnego szczególnie na drogach, chociaż on dzisiaj taki spokojny w Zakopanem nie jest ze względu na duże oblodzenie na drogach.